Came down like
Znowu stoję w bramie, słucham bluesa, Romana nie ma, pewnie coś je. A ze mną oni. Jakby Krump sobie przypomniał. A tutaj Janek Urbański, nasz warszawiak. Kiedy to się wszystko zaczęło? Kto wie, ale dziki zachód tu, czy wschód tam, to zawsze ta sama ziemia.
I can feel them in the dark.
Może wił, panie Łukaszu. Nie ma dzisiaj słońca, a muchy nie przyleciały tu. <laughs> Nie ma się co przejmować. Jakoś damy radę. Pan w kapeluszu. Łukaszu, proszę pana w kapeluszu. Na przystanek, pożegnanie.